Hello, hello! Co to tutaj mamy, towarzystwo piękne? Przywitacie się z naszymi widzami? Kochane! Mu! Wszystkie robimy! Wszystkie! Nie wstydzić się! Uwaga! Mu! Pięknie, brawo! Masz punkt!
Rodzinka 4+1. Witamy, witamy.
<laughs> Witamy, to my, rodzinka 4+1, ale dzisiaj, ale mnie Piotr wiedzie, ale dzisiaj we dwoje, także rodzinka w niepełnym składzie, ale też fajna, prawda?
Prawda.
Lubicie tak oglądać nas, także cieszymy się bardzo, miłe komentarze zawsze są, więc dziękujemy za wszystkie. A my jedziemy na zakupy, między innymi do Rossmanna i jeszcze może jakiś Teddy, nie wiem, zobaczymy, NKD, <laughs> jejku, jak na rajdzie, a jedziemy Volkswagenem.
Oho, grubo, grubo.
Nagrywaliśmy już go.
Tak, ID3 Pro.
Tak, fajny jest, fajny. Śmiga się nim mega, tylko widzicie, jak to w Niemczech, jakie dziury są.
Ale co to jest?
Jakaś blokada.
Muszę pokazać, co to jest.
Zaraz zobaczymy, tylko skończę myśl, bo mi ucieknie. To po lewej to nie wiem, co to jest. Jak będziemy wracać, najwyżej dogram. Bo mnie Piotrek zawsze wyrwie i ja nie pamiętam, co mam mówić. Jedź, jedź. I sobie muszę przypomnieć. Wiem, Max dzisiaj wyruszył na wycieczkę, także no, kawał drogi będzie płynął kajakami, także może pokażę jego trasę. Ponad 50 km, więc się martwimy. Tak, to jest aż w sumie za Berlinem. I w tydzień czasu mają to ogarnąć, będą spać, biwakować gdzieś tam na polach kempingowych i na dziko i spać pod namiotami, także no wiecie, nerwy są. Ale już zajechał, już wszystko wiemy, że jest już na miejscu, także dobrze. My chcemy zrobić takie zakupy ostatnie. Aleksandruś jest w tym momencie w domu z Nukuśką. Tak, zjedliśmy obiad, carbonarę dzisiaj zrobiłam tak na szybko.
Pycha była.
Tak, i jedziemy teraz na zakupy takie, może się uda coś kupić do Chorwacji, może jakiś ponton kupimy, nie wiem, zobaczymy, co będzie. Tak, no i fajnie, że jesteście z nami i że komentujecie i piszecie, no ogólnie nie tylko na YouTubie. Także bardzo nam miło i dziękujemy za wszystkie ciepłe słowa. Coś chciałam do kogoś personalnie powiedzieć, ale muszę pomyśleć, przypomnę sobie, to nagram. Ja tą jedną rzecz wezmę, bo od razu chcę założyć.
<laughs> Ubranko dla Nokosinie. Domyśl się, co. <laughs> Dzięki. <laughs> A jejku. Nic ciekawego nie kupiliśmy, nawet nie było sensu wam pokazywać. Byliśmy w Rossmannie, ale no chciałam kosmetyków parę kupić, ale kupię w drugim Rossmannie, bo nie chcę, żeby mi się to gotowało w samochodzie. Także jedziemy dalej do Kamień Center zobaczyć. Cichutko ładnie chodzi samochodzik.
Tak, elektryki są super, naprawdę.
Proszę, Honda Civic. Ja wam nie pokażę zakupów, bo akurat nam się trafiło pod choinkę już chłopakom coś kupiliśmy, a oni oglądają czasem filmy, więc lepiej nie pokażę. Ale chcieliśmy zapytać, co myślicie o takiej Hondzie nowej? Bo wiecie, że my mieliśmy.
Tak, mam.
No i niektórzy nasi widzowie.
Też mają Hondy.
Tak.
Jak wam się podoba taka Honda Civic? W takim wydaniu?
Bo nam tak średnio, przyznamy.
No nie jest taka naprawdę, że odjechany ten design jest, tak jak ta starsza Honda.
Od 33 tysięcy euro. Mhm. Tak, ta kosmiczna, taka fajna. Jakiś taki sentyment mamy, jak mijamy często, widujemy, zawsze krzyczymy Honda, Honda!
A to tak bardziej Hyundai'a przypomina.
A wiesz, no, tak masz rację.
No, taki bardziej ta stylistyka.
Tutaj jeszcze takie są.
No dobra, ten HRV to naprawdę odchodzi, ten bardziej do Mazdy ten HRV podobny. Ale tutaj ten, no, to jakby jeden malował te wszystkie auta. Także proszę Państwa, ciśniemy tutaj 160 max, gonimy innego ID, spróbujemy go wyprzedzić. ID mają taki system, że jeden drugiego informuje, że stoi w korku i ten z tyłu zwalnia. A ma zwykłego, to dlatego żeśmy dali czadu. A my mamy Pro. Ten jest pięcioosobowy, a tamten tylko cztero i ten ma większy zasięg. Znawcy widzą różnicę. A dla takiego normalnego człowieka to nie ma.
Einen Augenblick bitte. Meinten Sie Greifenstein, Ulm?
Co tu się nam ustawia? Jakie Ulm?
Nie wiem, chcę sobie nawigację włączyć, gdzieś coś zrozumiał, co ja powiedziałem.
My nie jedziemy do Ulm.
Ale będziemy jechać do Ulm.
Będziemy jechać, ale nie teraz.
A więc tak, proszę Państwa, auto przedstawia się cudownie. Jak widzicie, sprawuje się w każdych warunkach. Duża moc. Izabelcia się uśmiecha. Sylwetka jest fajna i bardzo, bardzo fajnie się jeździ tym autem. Tylko żeby jeszcze, jak mówiłem wcześniej, rozwiązali kwestię tego ładowania, to auto jak znalazł. Sprawdzamy, czy w Chorwacji by się nam sprawdziło. I wydaje mi się, że tak, że moglibyśmy pojechać takim do Chorwacji. Tylko muszę zrobić mapę, gdzie będziemy ładować.
Ale przygazowała mnie. <laughs> A witamy, bo to kolejny dzień i jedziemy dzisiaj zupełnie innym autem. Autem spalinowym, a dokładnie.
Volkswagen Golf 8 hatchback. Benzyna. No całkiem, całkiem nieźle się sprawuje.
Może takim mamy jechać do Chorwacji, co?
Może.
<laughs> Piszcie, piszcie, co myślicie? Czarny jest. Taki jak Hondzia. Przestronny. Nadal decyzja nie podjęta. Także czekamy i dziękujemy za komentarze i pozdrawiamy.
Izabela od razu wyrwała buciki i już ma na nóżkach. Także... A dopiero żeśmy zaczęli zakupy.
Jesteśmy w Poco i wypatrzyliśmy takie krzesło fajne dla Aleksa. I powiem wam, że promocja 120 euro. Także właśnie Aleksander pisze, że mu się podoba. I kupimy. No, dobra cena, nie?
Dobra.
Hmm?
Jakbyście szukali swojemu dziecku łóżko, zwłaszcza chłopakowi, no a dziewczynce też, to tu macie w Poco na promocji wypasione. 330 euro. Cena ok. I mamy fotel, ale Aleks się ucieszy.
Jest. No i super, mamy to.
Tak, drzwi się zamkną. Zamknęły się.
Haha. Super.
Janusz na wózeczku. Bye bye. Jesteśmy właśnie na polu. Iza robi sesję fotograficzną. No kusi. Jak widzicie, pełno stogów siana. Tak? Super to wygląda. Napiszcie, czy też tak lubicie, jak jest tyle snopków. Natura. Piękno i natura.
Tu coś się poważnego stało. Wybuchła maszyna. To, która, wiecie, robi te snopy.
Do you remember when you walked away? When all of our embers became ashes of gray. But I've been going time again and time again. I hope that you will see my heart too. But you don't remember me like I remember you.